Siemka, tu Rasumix, a to jest omówienie chaptera 1172. W tym tygodniu mamy okładkę na prośbę, gdzie widzimy Bonciana, który nakłada swój makijaż w obecności łabędzi. Co ciekawe, na tej okładce widzimy dwa łabędzie, które właśnie mogą nawiązywać do samego Imu i Joyboya. A sam rozdział zaczynamy od Gabana, który mówi, że misją Holy Knightsów jest porwanie dzieci gigantów i zabranie ich na świętą ziemię. Tylko po to, by byli oni zakładnikami, którzy przymuszą Elbaf do tego, by stali się oni armią światowego rządu. Widzimy też, że zmierzają oni do świata słońca na górę. Hajrudin pyta Gabana, jak troje ludzi zdołało przejść przez gigantów i samego Scoppera, ale on odpowiada, że właśnie tutaj zawiódł. Następnie Gaban tłumaczy, jak działa moc Gunko i mówi, że dzieci zmierzają na statek, więc gdy już tam dotrą, to na morzu ich zgubią. Następnie Rodo pyta, czy po prostu nie mogą oni zabrać dzieci, ale Gaban mówi, że jest to niemożliwe z powodu owocu cierni Sommersa, które oplatują dzieci, co spowodowałoby obrażenia dla nich samych. Wspomina też o mocy Killingama i mówi, że największą ironią jest to, że dzieci po prostu sobie idą, a oni nic nie są w stanie z tym zrobić. By im pomóc z powodu gry, która została stworzona przez te trzy osobowości, które połączyły siły. Hajrudin mówi, że uda się ich ocalić, a Goldberg potwierdza u Gabana, czy rzeczywiście jest coś, co jest w stanie ich zranić. Następnie widzimy, że dotarli oni do świata słońca i widzimy, co tam się dzieje, czyli czysty chaos. Po tym, co tutaj zobaczyli, mówią oni, że jest to ponad ich wyobraźnię i zastanawiają się, czy ta moc nie ma limitu. Co ciekawe, ten panel może trochę przypominać sam mural, który właśnie znajduje się na Elbaf. Dory i Brogy niszczą swoją załogę z powodu Domi Rewersji, a Hajrudin spotkał się z Kashim, który mówi, że Dory i Brogy planują zabić Jarula. Rodo, Goldberg i Gerd ruszyli w stronę dzieci, a Sanji pyta Kashiego, gdzie znajduje się szkoła. A Zoro rozmyśla o tym, że Dory i Brogy właśnie szaleją. Następnie widzimy mapę Elbafu i gdzie kto się znajduje. Widzimy też część słomianych i Usoppa, który mówi, że Brook gdzieś zniknął. Jarul mówi, że się nie podda i musi przekazać coś całej wyspie Elbaf. Mówi on, że król Harald zawsze wierzył w to, że Elbaf może być sprzymierzony z resztą świata i to właśnie spowodowało jego przyłączenie się do światowego rządu. Mówi on o tym, co zaszło 14 lat temu i jak Harald do końca swoich chwil starał się utrzymać Elbaf przed rękoma demona. I sam Loki w tym wszystkim jest niewinny. Widzimy też epicki panel, gdzie znajduje się Gunko, Killingham i Sommers. A Jarul kontynuuje swoją przemowę, mówiąc, że pojawiły się trzy nowe demony, lecz pyta ich, kim oni w ogóle są, by do nich podskakiwać. Usopp chwali Jarula, mówiąc, że Elbaf, który zna, nie jest nikomu posłuszny i jeśli wszystko pójdzie zgodnie z przepowiednią Harleya, to świat naprawdę zostanie kiedyś podzielony na części. No i tu bym chciał się na chwilę zatrzymać, bo właśnie ta część mnie zainteresowała. Dziwi mnie fakt, że podobno świat zostanie podzielony na części, ale nie widzieliśmy nic takiego na muralu ani na zdjęciach. Myślę, że również nie ma sensu to, że mamy trzy teksty na muralu, po jednym dla każdego świata, ale są tylko dwa obrazy dla każdego z nich, więc pytanie, gdzie jest obraz dla trzeciego muralu. Moim zdaniem nie widzieliśmy kompletnego muralu i wydarzenie, które ma się wkrótce wydarzyć, zostało celowo ukryte przez Odę. Możliwe, że zobaczymy ostatni mural pod koniec tego wątku przedstawiający Luffy'ego i jego sojuszników wraz z słomkowymi kapeluszami.
A na samym końcu rozdziału widzimy Jarula, który kończąc swoją przemowę wygłasza wojnę światowemu rządowi. Oraz widzimy Zoro, który mówi, że mają się nie martwić niczym, gdyż ma on plan. W tym chapterze chciałem więcej poteoretyzować chociażby na temat Zoro, ale rozdział jest bardzo przejściowy i budujący. W dodatku nie byłem w stanie wrzucić filmu wcześniej z powodu popsucia się komputera, więc skoro następny chapter niedługo się pojawi na kanale, to nie ma za bardzo sensu tego robić, gdyż już wiadomo, co chociażby Zoro planował. A jeśli chodzi o moje przemyślenia, to ten rozdział nie był zły, ale widać, że akcja ostatnio zwolniła i myślę, że Oda czeka, by w pewnym momencie znowu uderzyć. Jednak sama przemowa Jarula robi wrażenie i pokazuje to, że naprawdę mógł być on najsilniejszym gigantem w czasach swojego prime'u. A jeśli chodzi o nowy rozdział, to czytałem spoilery, więc wiem, że jest on o wiele lepszy i myślę, że tam wrócimy do regularności i starego formatu omawiania rozdziału, gdzie będzie można tworzyć dane teorie, które narodzą mi się w głowie już bez żadnych ograniczeń.